I witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy właśnie w hali Sparka, Spartakus. Z nami jest Ireneusz Juraszewski, obecnie skarbnik M K S Grójec.
Witam Państwa. Tu Adaś poprosił mnie o wywiad o tym, co, co się dzieje w grójeckiej koszykówce, co się działo, co będzie się działo. No i postaram się powiedzieć tak, jak to czuję i to, co wiem.
Tak. To, co widzimy, to jest właśnie statuetka, którą pan Ireneusz Juraszewski właśnie zdobył jako najlepszy trener w Grójcu i okolicach. Przyznała e, tę statuetkę portal Grójec dwadzieścia cztery kropka net i właśnie wraca pan z e, sesji Rady Online, gdzie otrzymywał tę statuetkę. E, czyli rozmawiamy z najlepszym trenerem w Grójcu. No, najbardziej popularnym, no ten, który wygrał e, plebiscyt. No i moje pytanie, mm, czym jest obecnie koszykówka w Grójcu z perspektywy zarówno pańskiej, jak i tak generalnie społeczności?
Ja powiem tak. Ludzie w Polsce mówią, że Grójec słynie z jabłek i z koszykówki. No i to jest coś w tym na pewno jest, bo generalnie e, koszykówka jest mm, wizytówką tego miasta, czyli sport, sport dzieci i młodzieży, bo prowadzimy tylko szkolenie dzieci. To jest sport na najwyższym poziomie. Warto powiedzieć, że na ostatniej Olimpiadzie Młodzieży byliśmy najliczniej reprezentowanym w finale klubem w Polsce. To jest ogromnym wyróżnieniem. Mieliśmy ośmiu wychowanków. Także z punktu widzenia mojego to jest promocja miasta, to jest pasja, to jest, no to jest całe moje życie. Ja praktycznie żyję na hali, oprócz oczywiście rodziny, domu i tak dalej. Każdy codziennie jestem tu na hali. Natomiast z punktu widzenia społeczeństwa to zależy. To zależy od tego, czy ktoś bezpośrednio przy tym jest, czy jego dzieci grały bądź grają w koszykówkę, to ci są bardziej zaangażowani, natomiast inni są tacy, którzy obserwują nas na Grójeckiej Koszykówce. To jest facebookowa strona, która ma prawie pięć tysięcy polubień. Jest to tablica, której można tam wszystko powiesić i w całej Polsce jesteśmy słyszeni, słyszani, ale są dumni z naszych wyników. No są pewnie też tacy, których to nie interesuje, co jest naturalne.
Mm, zgadza się, w całej Polsce, a w zasadzie nie tylko w Polsce, bo, bo obserwują was też za granicą, z tego co się orientowałem. E, mam pytanie. Mm, Parkietowo Royal Apple Cup. Czym jest ten projekt, od, od czego się zaczął i jak on wygląda, jakie ma perspektywy na przyszłość?
No parkietowo Royal Apple to naj, naj, taki był nowatorski turniej koszykówki dziecięcej jest. Co prawda teraz jest zawieszony w covidowych czasach, nie możemy go zrobić, gdyż niestety u nas w mieście nie ma, nie ma hotelu, a teraz wiadomo normy sanepidowskie są takie, że niestety w szkole dzieci położyć nie możemy, więc, więc nie ma też parkietowa. No ale generalnie te parkietowa, które się odbyły, to było ogromne wydarzenie dla nas, dla naszego miasta. Powiem tak, gdzieś tam będąc na kampie w Koszalińskim podbiegł do mnie dzieciak i powiedział tak: proszę pana, proszę pana, ja pana poznaję, ja byłem na pana, u pana na najlepszym turnieju w życiu. No i to było to, co ja chciałem usłyszeć. To dla mnie był powód do dumy. Dla tych dzieci to było niesamowite wydarzenie. Był to turniej wyjątkowy, jest. My mam nadzieję, że do niego wrócimy. No i trzeba tu powiedzieć o tym, że ten turniej to nie tylko ja, ale cały sztab ludzi, yy, trenerów, całe, wszyscy działacze M K S, no i przede wszystkim pan Jurek Żółcik, który, który sam, nie to, że my szukaliśmy sponsorów, to, był, to jest mój były wychowanek, którego dzieci grają tutaj, sam zaproponował pomoc w współfinansowaniu tego turnieju i mam nadzieję, że wrócimy jeszcze do tego turnieju. Jak się wszystko uspokoi, na pewno parkietowo, parkietowo będzie dalej.
Czyli generalnie jest to impreza na skalę ogólnopolską i M K S działający w, na naszym lokalnym terenie, a tak naprawdę jest, jest imprezą na, na całą Polskę. I jakby powiedzieć o sukcesach, jak wyglądają sukcesy M K S-u dziś?
M K S Grójec powstał w dwa tysiące piątym, sukcesów było, było wiele, ale teraz przeszliśmy na taki wyższy level. Po prostu wraz z drużyną dwa sześć, która po prostu, która jest wyjątkowa, była wyjątkowa w naszej historii. Co prawda nie było tych wymarzonych finałów w dwa tysiące dwudziestym, które miały odbyć się w tamtym roku w Grójcu, ale zrobiłem wszystko, żeby te finały się odbyły. W Grójcu nie można było ich zrobić, zrobiliśmy je w, w pobliskim Radomiu i tam zajęliśmy piąte miejsce w Polsce i to jest największy sukces M K S-u w historii, w historii rozgrywek takich, że jakby mistrzowskich na skalę ogólnopolską, ale ten rok to w ogóle pasmo sukcesów, bo zaczął się, zaczęło się już w marcu, kiedy, kiedy po raz pierwszy w historii w Szczyrku Mazowsze, w którego składzie było ośmiu wychowanków, jak już mówiłem, M K S-u, wygrało ogólnopolską młodzieży, Olimpiadę Młodzieży. To po prostu ogromny i jedyny w historii niepowtarzalny sukces z ogromnym wkładem Grójca. Pięciu chłopców z, tego, z tej drużyny, pięciu naszych wychowanków, to naszych wychowanków moich i Jacka Siedleckiego zostało, nadano im pierwszą klasę sportową, to też ewenement w historii naszego klubu.
Ponadto dzięki współpracy z Hutnikiem Warszawy, Warszawa dwóch chłopców pojechało na Mistrzostwa Polski rocznika dwa pięć, czyli rok starszego, i tam zdobyło wicemistrzostwo Polski. Teraz gramy sezon dwa dziewiętnaście, znaczy dwa dwadzieścia, dwa dwadzieścia jeden, awansowaliśmy do czwórki najlepszych drużyn na Mazowszu i da, gramy dalej. Mam nadzieję, że w tym roku też powalczymy przynajmniej o finał ogólnopolski. Jest nam trudno, bo gramy sami wychowankami, natomiast przeciwnicy łączą się, zbierają najlepszych chłopców, a u nas gramy swoimi, więc, więc jest nam trudno, ale dajemy jakoś radę i wierzę w to, że, że ten sezon też zakończy się sukcesem. Oprócz dwa sześć jeszcze w tamtym roku mistrzem Mazowsza zostały dziewczynki z, dwa, z rocznika dwa siedem, wicemistrzem chłopcy z rocznika dwa siedem, wicemistrzem chłopcy z rocznika dwa sześć. No a tych sukcesów było wiele. No, sam rocznik dwa sześć wygrał pięćdziesiąt turniejów w Polsce i za granicą. Między innymi pierwszy raz w historii jako polska drużyna wygrała na Litwie w Kownie, wygrała w Ostrawie, była w Barcelonie na piątym miejscu, w Barcelonie z kadrą byli drudzy. No i tak powiem szczerze, to nie wszystkie te sukcesy już pamiętam. Tam ściana pamięci u mnie w domu jest taka, gdzie są puchary rocznika dwa sześć, to jest po prostu pełna, nie?
Rozumiem, czyli, czyli pasmo sukcesów, yy, a z tym wiąże się praca, organizacja, działanie w sztabowe, organizacyjne, mnóstwo formalności. Jesteśmy świeżo po, jesteśmy świeżo po zjeździe walnym M K S-u i właśnie jak to wygląda od strony organizacyjnej, struktur i tak dalej. Ile osób na tym pracuje, nie tylko trenerów, ale pracy wokół. No tej pracy jest dużo. Jak to wygląda, ile mamy y, drużyn i, i wszystkich osób, które nad to pracują, żeby, żeby to miało ręce i nogi.
No M K S to przede wszystkim działacze, rodzice, dzieci. To też pomoc władz miejskich, bo dostajemy dotację w wysokości w tym roku osiemdziesiąt jeden tysięcy, to starcza nam na, na rozgrywki ligowe, na opłaty sędziów, na dojazdy. Resztę finansują rodzice, którzy też bardzo czynnie i, rzekłbym tak, aktywnie uczestniczą w życiu klubu. Ostatnio, jak mówiłeś, odbyło się walne zebranie w czwartek. Dostosowaliśmy jak gdyby strukturę do tych nowych realiów covidowych i tak dalej. Staramy się rozwijać klub organizacyjnie, wystąpiliśmy o dotacje, być może dostaniemy smoka, co tam dalej. No, staramy się, żeby to wszystko nie było, żeby stworzyć system. Stworzyliśmy klasy sportowe, są już trzy klasy sportowe ogólnousprawniające w szkole podstawowej numer dwa, w której się znajdujemy i dzięki dyrek-, dyrek-, zaangażowaniu dyrektora Fiałkowskiego, dyrektora Wojny i pani dyrektor Pachockiej będą klasy, teraz będzie klasa czwarta już specjalistyczna, będą, będzie to koszykarska, ale w przyszłości będzie też może piłka nożna, nie, nie mam, nie mam pojęcia, nie, nie wiem jak to wszystko dalej się będzie rozwijało, ale chcemy, żeby to był system, żeby dzieci trenowały na, na lekcjach, a dodatkowo tylko po lekcjach.
Rozumiem, czyli w Grójcu dużo, dużo się dzieje, a jakie są perspektywy i zarazem ograniczenia w związku z działalnością takiej, takiej instytucji, jaką jest M K S? No bo w Grójcu mamy, już dużo osiągnęliśmy, czy dalej, da radę to dalej jeszcze rozwijać, czy gramy w tym momencie na takie sto procent? Jak to jest?
No słuchaj Adaś, no ograniczenia to widzisz, jesteśmy na ograniczeniu, jest Spartakus, to jest jedyna hala w mieście i niestety ona się nie rozciągnie, no, w zimie korzystają z niej piłkarze. No nie mamy gdzie trenować, żebyśmy dalej mogli coś powyżej W piętnaście robić. Zresztą dzieci idą do szkoły, do Warszawy na ogół, czy gdzieś tam. No teraz nawiązaliśmy współpracę, szukam najlepszej drogi dla tych moich dzieciaków, dla wszystkich dzieciaków. Starałem się znaleźć dla nich tą drogę. Uważam, że najlepszą drogą jest właśnie współpraca z Hutnikiem. Małżeństwo Lesiewiczów swoje korzenie wywodzi z Grójca, bo ich ojciec pana, pana Olesiewicza to legendarny trener koszykówki polskiej, trener kadry Polski i on, on właśnie pochodzi z Grójca. Być może koło się zatoczy, bo z tego co wiem, pan Olesiewicz wróci do korzeni, czyli wróci gdzieś tu do Grójca. To na dziś, na dziś jest człowiekiem, który tworzy w Hutniku nową jakość. Będzie, no już jest klasa koszykarska w Liceum Kusocińskiego. Nasi chłopcy, dwóch już tam chodzi, kilku albo kil, no nie wiem ilu tam ich pójdzie, bo to każdy musi swoją drogę wybrać sam. Ja mogę im sugerować, żeby oni tam poszli, bo widzę jak, jak, jaka jest atmosfera, bardzo mi się podoba sposób gry, sposób, sposób wychowywania tych dzieci. Mogą tam też iść dziewczynki, ale oczywiście no, jak będą mieli jakieś inne propozycje, to być może pójdą tam, gdzie w Polska, Polska teraz chce tych naszych dzieci, no bo są po prostu dobre. Jak będziemy dobrzy, to, to będą nas chcieli.
No i właśnie chciałbym zapytać o te możliwości, bo oprócz tego, że, że przygotowaliście super system, bo mamy dzięki wam szkoły sportowe, to wszystko jest zorganizowane, to również przecieracie szlaki i umożliwiacie, dogadujecie się z, z klubami właśnie z całej Polski, i Radom, i Warszawa, również jak to jest z intern... Pruszków, tak, i jak to jest z internatami i, i tym, kiedy dziecko osiągnie naprawdę wysoki poziom, czy po, jak wygląda wasz sposób na to, żeby mogły patrzeć w takiej maksymalnie dużej skali, żeby osiągać wysokie cele, jak wy im przecieracie szlaki od strony kontaktów i możliwości?
Tak jak mówiłeś, było, był, były kontakty z Radomiem, dzięki temu zajęliśmy piąte miejsce w Polsce w roczniku dwa cztery. Teraz z tego rocznika dwa cztery trzech chłopców jest w Pruszkowie w szkole sportowej, gdzie są w internacie w Brwinowie. Artur Niemiec ma już dwa cztery wzrostu i jest człowiekiem, którego chce cała Polska. W, w Gimie jest Oliwier Szczęsny. I tak się składa, że w roczniku U siedemnaście to trzy najlepsze drużyny, wszystkie z udziałem chłopców z Grójca, bo w Hutniku grają moi najmłodsi, w Gimie, jak już mówiłem, Olek, a, a w Pruszkowie, w Pruszkowie trzech, Dominik Stasiak, Norbert Kaliciński i Artur Niemiec. No i tam każdy, jak już mówię, każdy wybiera swoją drogę. Olek chodzi na Konwiktorską i gra w Gimie, tych trzech chłopców gra w Pruszkowie, a moi pewnie pójdą do Hutnika. A dalej, no cóż, w internaty, no i życie, po prostu przed nimi jest y, rzucenie na, na wielką wodę, kto będzie miał świadomość i kto będzie bardzo chciał, kto będzie miał pasję, kto będzie pracował, może osiągnąć sukces. A ilu z nich zostanie koszykarzami, tego ja nie wiem, ale wiem, że na pewno będą mieli piękną przygodę, poznają ludzi. No, koszykówka dla, gra dla mądrych ludzi. Może, może ktoś zagra z orzełkiem na piersi. No, czterech chłopców w kadrze Polski w tym roku powołani do zgrupowania. Longin może najczęściej, ale wiadomo, rozgrywek nie ma, więc nikt nie zadebiutował. Ale mamy ogromne talenty. Mamy Grześczyka, który ma dwa jeden wzrostu, jest jeszcze rok młodszy. W tym roku będzie ich trzech na Olimpiadzie Młodzieży rocznika dwa siedem. Zobaczymy, co będzie dalej.
Teraz chciałbym zapytać o, o motywację. Widzieliśmy się dwa, dwa i pół roku temu, rozmawialiśmy również przed kamerą, nagrywałem z panem wywiad na, na studia, gdzie został pan na, na roboczym warsztacie przez nas nazwany jako ikona motywacji wewnętrznej. I, i o nią chciałbym zapytać. Jak na co, co pana na co dzień motywuje do tego, żeby codziennie siedzieć na hali, codziennie pracować z dzieciakami? Jak wygląda to z perspektywy takiej bieżączki?
Słuchaj, ja z tymi dzieciakami pracuję już czterdzieści lat, no może tam z małą przerwą. Ja mm, przede wszystkim mogę sobie na to pozwolić, bo jestem niezależny finansowo. Ym, ja to kocham, dla mnie to jest, to działa w obie strony. Ja po prostu jestem dla tych dzieci, ale te dzieci są też dla mnie. Ja mam, no po prostu lubię to robić, mam, zabiera mi to czas, pewnie bardzo bym się nudził, a tak to codziennie jestem tutaj z małymi, których teraz buduję, rocznik dwa dziesięć, trenuję codziennie. Oczywiście nie zmuszam ich do tego, żeby trenowali codziennie, ale ja jestem codziennie dla nich, także ci, którzy chcą, mogą przychodzić codziennie i trenować. Niektórzy pewnie koszykarzami, jak już mówiłem, nie zostaną, ale, ale przynajmniej oderwę ich od telefonów, i, ale to nie jest moim głównym celem. Ja chcę robić koszykówkę. Cieszę się tymi wynikami, może nawet czasami za bardzo przeżywam. Zwracają mi ludzie na to uwagę, że, że po prostu, że, że może najważniejszy jest rozwój. Ja to wiem, ale, ale wygrać też lubię, no nie ma się co oszukiwać.
Rozumiem. A teraz z perspektywy rodzica, który chciałby wysłać swoje dziecko do, do waszego klubu. Co taki rodzic powinien wiedzieć, na co powinien zwrócić szczególną uwagę, jak to wygląda, ile to kosztuje, ile to zajmuje?
No słuchaj, do tej pory to nie kosztowało nic. Teraz wprowadziliśmy opłaty takie członkowskie siedemdziesiąt złotych, gdyż czasy są takie, jakie są. siedemdziesiąt złotych miesięcznie to jest jedna lekcja angielskiego prywatnie, nie? To symbolicznie, w innych klubach jest to dużo więcej. Wiem, że na przykład w Piasecznie sto pięćdziesiąt.
Ja robiłem to przez lata za darmo, a teraz w tym roku po prostu posłania mi to tyle czasu, chodzi o to sprawy organizacyjne, że, że po prostu tam jakieś chociażby za pieniądze będą, będą na tą organizację, na benzynę chociaż. No i no co, no rodzic, który chce uprawiać, żeby dziecko uprawiało koszykówkę, musi mieć cierpliwość. Cierpliwość do mnie, do swojego dziecka. Ja łatwy w współżyciu nie jestem, ale ci, którzy, którzy byli u mnie, jak już mówię, pierwszy rocznik, który prowadziłem, to rocznik siedemdziesiąty trzeci i tych pokoleń czterdzieści. Spotykamy się, rozmawiamy i nie spotkałem się, żeby ktoś do mnie się wrogo odnosił, a wszyscy raczej wspominają z rozrzewnieniem te czasy, kiedy były obozy, kiedy jeździli ze mną do, nie wiem, do, do Jędrychowa, czy, czy gdzieś tam, nie wiem, teraz do Borne, przede wszystkim Borne Sulinowo, nasze ukochane. I to są piękne wspomnienia, tego nikt nam nie zabierze, a czy oni zostaną koszykarzami, czy nie, to ja tego nie wiem. Na pewno będą, będą mieli super, super po prostu wspomnienia i, i rodzice pewnie, bardzo dużo jest takich dzieci, które, których rodzice u mnie grały, przyprowadza, przygrali, przyprowadzają swoje dzieci. To jest dla mnie ym, oznaką tego, że po prostu bardzo dobrze to wspominają, bo gdyby wspominali źle, to by tych dzieci swoich mi nie dali teraz.
I ostatnie pytanie. Na czym obecnie najbardziej skupia się skarbnik M K S Grójec?
Teraz obecnie to rocznik dwa sześć Mistrzostwa Polski U piętnaście, ale też rocznik dwa dziesięć, który buduję od podstaw. Ten rocznik zacząłem trochę późno, zrobiłem to ze względu na Gabrysia Grzeszczyka, który, który po prostu mam nadzieję, że zagra w N B A, bo wierzę w jego potencjał. Jego jak brat starszy, jak już mówiłem, w wieku trzynastu lat ma, miał dwa metry. Wierzę, że Gabryś będzie jeszcze wyższy. On, Gabryś, y, znalazłem go pod Błędowem w Ignacowie, bo nie ukrywam, że jeżdżę po wsiach, szukam tych talentów i tych dzieci ze wsi. Jest Longin właśnie, który dzisiaj wraz ze mną był, odbierał statuetkę. Jest z Dobiecina, wiadomo, Dobiecino się ma, każdy wie, gdzie mieszka Longin. E, znany celebryta grójecki, <laughs> bo Longin nie ma w ogóle na imię Longin. Longina nazwałem dlatego, że wiedziałem, że będzie długi i tak został. I teraz już nikt na niego nie mówi inaczej, tylko bo on ma na imię Antek. E, I ten Gabryś po prostu wierzę, że będzie wielki. No wiem, po prostu wierzę, że, że on zagra w N B A. I dla niego robię to dwa dziesięć generalnie.
I bardzo, bardzo panu dziękujemy i, i w zasadzie dziękujemy też z perspektywy tak Grójca, bo robi pan fenomenalną robotę dla, dla naszej społeczności. Rozumiemy, że jest to motywacja wewnętrzna, ale no jak, jak słyszeliśmy, Grójec nie tylko z jabłek, a również z koszykówki stoi. To dzięki takim ludziom. Bardzo dziękuję w imieniu w zasadzie wszystkich. Dzięki serdeczne. Właśnie tacy ludzie mieszkają w Grójcu, którzy realnie chcą, pracują na to, aby to miasto zmieniać, aby to miasto inspirować, aby Grójec słynął w całej Polsce. Jest to fenomenalne, piękne i jesteśmy pod wrażeniem. Takie treści będą Państwo widzieć w Grójeckiej T V. Pozdrawiamy serdecznie i do zobaczenia. Możecie udostępnić. Cześć!